Miliony Włochów na to czekały. Znowu mogą napić się kawy. Włochy, w lokalach gastronomicznych obsługa także w środku, a kawa przy barze. Kolejny krok ku normalności zrobiono we Włoszech po miesiącach restrykcji związanych z pandemią COVID dziewiętnaście. Od wtorku lokale gastronomiczne mogą obsługiwać klientów także wewnątrz, nie tylko w ogródkach. Kawa znów serwowana jest przy barze, czego brakowało milionom Włochów. sześćdziesiąt procent mieszkańców kraju czekało na dzień, kiedy będą mogli wypić kawę przy barze, to wynik sondażu, opublikowanego we wtorek przez prasę. W barach w Rzymie panuje uczucie ulgi i zadowolenia. We wtorkowy poranek do lokali powrócili klienci, by wypić espresso czy cappuccino przy barze w drodze do pracy. Ogromne niezadowolenie branży gastronomicznej wywoływało w ostatnich tygodniach to, że po złagodzeniu wielu restrykcji pod koniec kwietnia utrzymany został zakaz serwowania napojów przy barze. Do środka można było wejść tylko po to, aby zamówić kawę i zapłacić za nią. Następnie z kawą w jednorazowym kubku należało wyjść z baru i wypić ją na zewnątrz, na chodniku. Nie wszystkie lokale dysponują bowiem stolikami na zewnątrz. Od wtorku trzysta sześćdziesiąt tysięcy barów i restauracji w kraju może obsługiwać klientów także przy stolikach w środku, poinformował Związek Rolników i Producentów Żywności Coldiretti. Zauważa się, że przepisy zostały złagodzone na progu lata i to w momencie, gdy pierwsi turyści zagraniczni już powrócili do Włoch. Także oni będą mogli posmakować włoskiego stylu życia i wypić szybką kawę przy barze.